Czy przez moje zmęczenie stałem się złym partnerem? Oto prawda, której boję się usłyszeć. Od kilku miesięcy czuję, że atmosfera w moim domu stała się napięta. Z moją partnerką, Martą, mieliśmy zawsze otwarte i szczere rozmowy, ale ostatnio wszystko zaczęło się sypać. Pracuję na dwie zmiany, co sprawia, że wracam do domu zmęczony i sfrustrowany. Marta ma swoje pasje, ale często siedzi w domu, nie podejmując się żadnych ważniejszych obowiązków. Pewnego wieczoru wróciłem do domu, a ona siedziała na kanapie, przeglądając telefon. Pomimo że miałem ciężki dzień, postanowiłem zapytać, co nowego. Marta wzruszyła ramionami i odpowiedziała, nic, tylko myślę, co zrobić na obiad. Zrozumiałem, że przez cały dzień mogła przemyśleć nasze sprawy, ale nie wyraziła tego. Czułem frustrację, zdenerwowanie. W końcu wybuchłem, czemu nie potrafisz wziąć na siebie odpowiedzialności? Ja pracuję przez całe dnie, a ty siedzisz w domu. Marta spojrzała na mnie z oczami pełnymi łez i powiedziała, myślałam, że jesteśmy drużyną. Czemu nie możesz zrozumieć, że każdy przeżywa swoje problemy? Zamurowało mnie. Zdałem sobie sprawę, że być może nie doceniam jej uczuć. Czy przez moją frustrację i zmęczenie stałem się złym partnerem? Czy to ja jestem tym złym?